Po zwiedzeniu Bielska Podlaskiego jedziemy na Świętą Górę Grabarkę, najważniejszego dla polskiego prawosławia miejsca kultu, porównywanego do katolickiej Częstochowy. Legenda głosi, że podczas epidemii cholery w lipcu 1710 roku pewien mieszkaniec Siemiatycz doznał objawienia, że jedynym ratunkiem jest udanie się na górę Grabarkę z krzyżem. Unicki ksiądz Paweł Smoleński, któremu to opowiedział, udał się z ludnością na wzgórze, spod którego wypływał strumień. Ci, którzy się napili wody ze strumienia, ocaleli. Ludzie w podzięce wznieśli kaplicę na górze. Faktem jest, że w dokumencie z 1 lipca 1717 roku biskup Leon Kiszka, unicki metropolita kijowski i opat supraski wyraził zgodę na odprawianie nabożeństw na Świętej Górze. Główna liturgia odbywa się przy ołtarzu polowym w święto Przemienienia Pańskiego 19 sierpnia, ale już 18 przyjeżdża do pobliskiej stacji Sycze specjalny pociąg, a z całego kraju ciągną pielgrzymki wiernych. Uczestnicy pielgrzymek trzykrotnie okrążają na kolanach cerkiew Przemienienia Pańskiego, stawiają w lesie swoje krzyże i dopiero wówczas wchodzą do cerkwi. Zabytkową cerkiew z 1798 roku spalił nieznany sprawca w nocy z 12 na 13 lipca 1990 roku. Cerkiew była po remoncie i pracach ikonograficznych, w których uczestniczyli w latach 60. Jerzy Nowosielski i Bolesław Oleszko pod kierownictwem profesora Adama Stalony-Dobrzańskiego. Nową cerkiew wyświęcono w 1998 roku. Nowa cerkiew jest murowana, ale oszalowana deskami, aby najbardziej przypominała poprzednią świątynię. Wnętrza cerkwi nie wolno ani filmować, ani fotografować. Jedną fotografię znalazłem w internecie. Na potrzeby liturgii w czasie głównych świąt prawosławnych ustawiono ołtarz polowy. Cerkiew otoczona jest lasem krzyży wotywnych. Ich liczbę szacuje się na około 7000. Co roku przybywa kilkadziesiąt nowych krzyży. Są tu krzyże prawosławne, ale również spotyka się krzyże katolickie.
Nieliczne krzyże wykonane są z betonu. Na niektórych krzyżach wycięto scyzorykami zatarte już napisy w rodzaju: żeby Anton wódki nie pił, za zdrowie bydła, żeby Michał z wojny powrócił i podobne. Krzyże drewniane są wnoszone przez pielgrzymów przybywających często z dalszych odległości. Krzyż ustawiony w 2010 roku przez esperantystów w intencji pokoju na świecie. Na większych krzyżach zawieszane są mniejsze oraz różańce, medaliki, naszyjniki z krzyżykami. Na tym krzyżu umieszczono wyrzeźbioną w drewnie piękną ikonę Matki Bożej z Dzieciątkiem. Obok prostych krzyży trafiają się również krzyże zdobione. Ten na przykład zdobiony jest sztucznymi kwiatami. Na Świętej Górze jest również cmentarz. Krzyż rodzinny Pawła, Ewy, Szymona i Krystyny. Litery pisane alfabetem łacińskim. Kilka kroków dalej cyrylicą. Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nad nami grzesznymi. Niektóre krzyże przewracają się już ze starości. Niezabezpieczone drewno szybko butwieje.
Po polsku prośba o zdrowie i siłę. Niektóre krzyże obsiadły kowale dwuplamki. Wierni, przynosząc tu swoje krzyże, szukają nadziei i ukojenia. Krzyże stawiają nie tylko osoby prywatne. To krzyż ustawiony przez służbę więzienną podczas 14. pielgrzymki na Świętą Górę Grabarkę w 2021 roku. W 1947 roku na Świętej Górze powstał żeński klasztor Świętych Marii i Marty, a w 1950 roku wybudowano cerkiew pomocniczą pod wezwaniem ikony Matki Bożej Wszystkich Strapionych Radość. Zespół klasztoru prawosławnego wraz z cerkwią został wpisany do rejestru zabytków w 1977 roku. Ten dom gościnny oddano do użytku i wyświęcono w 2010 roku. Mur, który okala Świętą Górę Grabarkę, zbudowano z kamieni, które nieśli pielgrzymi i przywozili wierni. Ma 800 metrów długości. Ukończono go w 2001 roku, po 3 latach od rozpoczęcia budowy. U podnóża Świętej Góry znajduje się cudowne źródło. Jego wody miały uratować ludzi przed zarazą w 1710 roku. Zadaszenie nad źródłem zbudowano w 1910 roku, ale obecnie jest to nowa kapliczka z 2001 roku. W strumieniu, który płynie niżej, można obmyć nogi i ręce.
W samo południe ruszamy na dalsze zwiedzanie.